Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ewron, to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, mam dzisiaj dla was dwie naprawdę ciekawe gierki, w której przydarzył mi się błąd, którego chyba 4 sezony nie widziałem. Kiedyś on zdarzył się mi, dzisiaj zdarzył się mojemu przeciwnikowi i no z całkowitym zadowoleniem patrzyłem, co się dzieje w tychże dwóch gierkach. Wydaje mi się, że całkiem ciekawe. Chciałem pobić rekord fragów, ale no niestety nie tym razem, ale gierki tak czy inaczej wydaje mi się, że przypadną wam do gustu. Tak czy inaczej oczywiście przed samym odcinkiem zróbmy sobie przegląd sklepu w Fortnite. No i przypominam, że jeżeli ktoś jakieś tam zakupki robi w Fortnite, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron w sklepie Fortnite. No i słuchajcie, zobaczcie, co dzisiaj w sklepie mamy. Przegląd oczywiście był też na streamie, bo streamujemy teraz codziennie do drugiej, ale zobaczmy sobie też na YouTubie oczywiście, żeby tutaj poranny przegląd był. A słuchajcie, dzisiaj chyba nie ma nic nowego. Zacznijmy może od dołu, bo dół jest całkiem ciekawy, patrząc na to, że oczywiście mamy te wszystkie darmowe rzeczy, mamy LeBrona Jamesa, mamy wszystkie skiny ikon. Mam nadzieję, że kiedyś możemy. Będziemy tutaj w szeregach tychże twórców. Oj, chyba daleka droga do tego, co? Ale może kiedyś. Tutaj mamy Rio Grande, całkiem ładna taka pani cowboy, całkiem spoczko skinek. Oprócz tego mamy Onda emotkę i Bash, no Bash. Bash też spoko skinek, okej. Oprócz tego tutaj z tej strony co? O kurczę, ten typ to taki skin w ogóle wyszedł kiedykolwiek. Chłop tutaj z rakietnicą stoi. Neonimal jest całkiem fajny, tym bardziej, że teraz są te skinki, które są banerkiem, prawda? Także to jest całkiem spoko. Mamy tutaj Sikę, a na samej górze mamy tutaj pana tutaj ratownika. Alright, alright. I mamy Savage emotkę. Savage emotki chyba nie trzeba przedstawiać. Wiadomo, o co chodzi, każdy wie, co to Savage emotka. No także tak się, słuchajcie, prezentuje dzisiejszy sklep. No wydaje mi się, że najciekawszymi rzeczami dalej są te skiny ikon, prawda? Więc kto sobie chce haratnąć ninja, Laklana, Bugę, no to jak najbardziej można dzisiaj skiny właśnie skinem Bugi. Także gierki skinem Bugi, nie skiny skinem Bugi. Zapraszam was, słuchajcie, już dzisiaj na dwie gierki solo. Miłego oglądania. No, witam serdecznie, drodzy widzowie. Dzisiaj wyruszamy w poszukiwaniu nowej rzeczy, nowej broni, która w teorii powinna być już w grze, czyli ten chwytak, ten gravity chwytak, który chyba już powinien być, w sensie update był tydzień temu, ale te ukryte bronie w teorii powinny wychodzić jakoś tydzień po update'cie. I w sumie dzisiaj mamy tydzień po update'cie, więc zobaczymy, może już są, może coś ciekawego znajdziemy, jak nie, to przynajmniej mam nadzieję, że rekord fragów zrobimy ostatnio. Jakieś całkiem mocne gierki mamy, więc wydaje mi się, że dzisiaj taką 25, no moglibyśmy haratnąć. Ty, widziałem chłopa za tym domkiem, dosłownie idącego jeszcze z kilofem. Halo, dzień dobry. Ty typie, czy ty możesz nie rozwalać płotka? Ty, stary, możesz po prostu przez ten płotek przeskoczyć, okej? <laughs> Okej, to chyba chłop albo się zespawnował i się jakiś spóźniony jest do gry, albo chłop jest całkowicie odklejony. Oho! O, widzę, że ktoś jest porywany przez UFO. Witam. Kolego, nie tylko jesteś porywany, też obijany przeze mnie. Dobra, koleś jest po kewie, na spokojnie, weźmiemy sobie jeszcze lunchpadzika. No i zaraz polecimy na pana. Witam. Widzę, że tutaj kolega walczył z UFO, ale no... Przydałoby się kolego już odpuścić. Ty, nie mam pojęcia, gdzie chłop poszedł. Halo? Czy poszedłeś do tego domku? No mamy dużo potem, więc tak sobie tutaj ją wezmę. Ale chłop gdzieś uciekł, tam trespasser nie strzelał nie wiadomo gdzie. No dobra, trzeba kolegę znaleźć.
Oho! <laughs> Oho! Widzę O, spokojnie. Spokojnie, kolego. Tam krówka jakaś odbiegała, ale tutaj widzę, że mamy jeszcze króliczka. Panie króliczku, proszę tutaj odpuścić walkę. Witam. Witam. O, okej. Ho, ho. <laughs> Siema. Spokojnie, spokojnie. <laughs> Co, ja wbiłem do chłopa, jeszcze go zaboksowałem. It's okej, it's okej. Weźmiemy sobie kewika. No i co? Polecimy sobie dalej. Ty, no jestem niepocieszony, bo mamy jakiegoś napinacza w tym lobby. Wyjechałem sobie z miasta, mamy 28 osób przy życiu, co jest niepocieszające, jakbyśmy mieli tutaj robić rekord. No chyba, że właśnie wybijałem sobie absolutnie wszystkich. <laughs> Liczę, że tak się stanie. Co tu się dzieje? Te jakieś panele słoneczne normalnie na tej farmie. <laughs> Tak po prostu wystawione te schody. Przepraszam, czy tutaj ktoś jest? Może? Proszę, bardzo proszę. <clears throat> Jezu, nareszcie, o, miałem powiedzieć, że nareszcie kogoś słyszę. Nagle dostaję spraya w plecy, ty co jest? Okej. No spoko, nie ma problemu. Ja się mogę bić z tymi i z tymi. I chłop nagle ucieka, co jest? Ziomek, zapraszam. Jak już się, wiecie, jak już się zaczynamy bić, to bardzo chętnie, tylko ja cię dosłownie dojadę. Halo, halo? Czy się gdzieś tu chowasz? Ty, chłop mi uciekł, no nie gadaj. Nie no, nie uciekłeś mi, nie? Musisz tutaj gdzieś być. No, jak najbardziej. Jeszcze jak! Chłop się... Nie gadaj. Nie gadaj, gdzie jest mój samochód? <laughs> Naprawdę! Czemu mi każdy ucieka w ta... Dobra. Konfrontacja? Jeszcze mam kilofy w ręce, no nie gadaj. Ja walę go nie dogonię. Dobra, pójdę do tamtych, tych, którzy się bili gdzieś tutaj. Ty, tutaj jest chłop. Dobra, dzień dobry. Widzę, że już chłop usłyszał, że się bijemy. I przyszedł na third party, ale niestety kolega mi uciekł samochodem. Hejcia. <laughs> Ty, i wraca ten chłop! Słyszę ten samochód. Siema, Aura, ty jesteś całkowicie zagubiona. Dobra, cool, cool. O Jezus, Karek, dziękuję, typie, nie wjeżdżaj. Czy on właśnie... O mój Boże, widzieliście to? Ty, typ miał ten sam błąd co ja, o mój Boże! Chłop dosłownie padł. Czy na czacie było widać? Played themselves? Chłop wyskoczył z pojazdu i go własny samochód przejechał. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja miałem ten błąd chyba, nie wiem, z 4 mecze temu. Znaczy, z 4 mecze temu, z 4 sezony temu. O, może aż tak to nie, chyba to był ten... To był chyba... Chłop mnie próbuje no-scope'ować. To był ten sezon z Marvelem, no nie? Gdzie po prostu dosłownie wysiadłem z pojazdu, dojeżdżając kogoś i dosłownie padłem. I chłop miał chyba teraz to samo! Co jest? <laughs> Ale śmiesznie. Przestańcie mi uciekać. Tutaj słyszałem jakiś samochód. Widzę Ferrari, widzę UFO. Ferrari się właśnie obiło od tego. Siema. Bijemy się, ziomek. Drive-thru tak zwane. Witam. Hejcia, hej, dzięki, dzięki, dzięki. Jak chcesz z top 9 w ogóle. Fajnie, fajnie, przynajmniej mam kanona, czyli to, co chcę mieć w każdej grze, mam UFO. Teraz może przynajmniej wyłapię te 8 pozostałych osób.
Nie gadaj, że ktoś siedzi w czymś takim. O mój Boże, chłop tu siedzi. Siema. Znaczy powiem tak, dosyć kreatywna baza. Chłop teraz mi nie ucieka, nie mogę. Czekaj, czy ja go trafię? Chodź tutaj, typie. O nie, spokojnie. Dobra. Koleś mnie zbił, chciałem go przyciągnąć tym jakby moim grapplerem. Znaczy tym takim magnesem, ale chłop już mi zbił statek i mi niestety przyciski nie działały. I it is what it is, no spokojnie, mogę się tu build fightować. Tutaj przynajmniej nas nikt nie skolapsuje, no nie? Dzień dobry. Witam, witam. No cześć, no cześć. Dobra, we chilling, we chilling. Alright. Alright. Dobra. Fantastycznie. Siema. <laughs> O nie, o, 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 o. <laughs> Koleś się chyba nie spodziewał aż takiego tutaj dojazdu, bo tak widać, że nie spodziewał się, że w ogóle będę w jego boksie, ale spoko. Nie, byłem w szoku, że chłop w ogóle siedzi w takim randomowym drewnianym boksie na słupie wysokiego napięcia, nie? Dobra, spróbujmy znaleźć innych, ale jest tak ogromna strefa, to jest insane. Halo? O Jezu, gościu przynajmniej lotnią leci. Dzięki, stary, gdyby nie ta lotnia, prawdopodobnie bym cię nie zobaczył. Chilluj, chilluj, chilluj. O nie, dobra, koleś ma tą broń obcych, ona jest tak słaba. W sensie nie ta snajperka, tylko ten taki pulsownik. Siema, dzień dobry. Ale koleś widzę... Okej, spokojnie. Jezu, spokojnie. Ty no powiem wam, wolna pompa, to nieważne kto ma wolną pompę, zawsze jest z niej mocny, nie? Chill, my man, no to widzę, że mi egzotyczna wersja. Okej, okej. No teraz ja mam pompę, teraz ja się nią zabawię. Spoczko. Stary! <clears throat> To był mój statek jeszcze jakiś czas temu. Zostaw! Zostaw! O nie, oj. O Jezu, to trochę wyglądało strasznie, jakbym miał zaraz... Ty, co jest? A dobra. Myślałem, że to teraz spacer mnie tak podjeżdża, chłop ma po prostu tego stworka na głowie. <laughs> O nie, ty, po prostu ktoś wyskoczył z tego. Ktoś wyskoczył ze statku, widzę nagle, że ma HP. Myślę, co jest? Dzień dobry, dziękuję bardzo, do widzenia. Tam jeszcze wcześniej widziałem chłopa chyba w budynku. Tak mi się wydaje. Zaraz to ogarniemy. Tutaj w tym budynku wydawało mi się, że ktoś wchodził. Dosłownie sekundę przed tym, jak ten statek zaczął do mnie nawalać. Witam. Słyszę tam kogoś chyba. Halo? Czy ktoś nie spadał? Czy to były dźwięki moje, które ja słyszałem? To ja już czasami mam wrażenie, że jestem jakiś chory. Ale... Halo? Czy ja cię zamknę tutaj wszystko? Halo? Spokojnie. Ty, słyszę go gdzieś. Chyba na górze jest. Fantastycznie, wejdziemy sobie tak. Tutaj sobie robię swoje dachy, żeby on mnie nie mógł zabudować, ale... Ty, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Halo? Dobra, czekajcie. Ty, no chłop jakieś 5 razy już normalnie mi tuptał. To on musiał być tam gdzieś na dole. Nie ma opcji, że jest gdzieś tutaj. Czekaj, halo? Tutaj też go nie ma. Siema, to są moje budowle. W generatorach? Halo, witam. Nie gadaj. Siema.
<laughs> Okej, bro. Okej. Spoko, ja mam problem, możesz kampić za generatorem, czy to jest jakiś nowa definicja kampienia? Chłop po prostu się tam skucał, już nawet nie w swoich budowlach. Już to w sumie lepsze jest, bo jak ktoś kampi, wiecie, w swoim boksie, to od razu wiadomo, że ktoś jest w boksie, no bo wiadomo, że coś sam się nie wybudował, no nie? Chłop normalnie za generatorem sobie chilluje, okej, spoko. Czy ja mogę wziąć ten statek? Jak wezmę to, rozwalę? Dzięki, dzięki, dzięki. Dwie osoby mi zostały, nie no, definitywnie idziemy do jakiejś kolejnej gierki, bo to przecież... Widzę cię. Siema, widzisz mnie? <laughs> Hej, witam. Siema. <laughs> Oj, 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 oj. <laughs> Okej. Przepraszam, kolego, nie widziałeś może ostatniego typa? Szukam go tak na szybko, żeby go wyjaśnić. O. Jest w drugim boksie? Tam jest jakiś, a nie, tam jest chatka. Tutaj nie ma nikogo niestety. No proszę, tak ostatnia osoba, już będę zadowolony. Nie gadaj, że w krzaku. Nie no, w krzaku nie, no spokojnie. Prawdopodobnie kampi gdzieś przy tym boksie. Prawdopodobnie nie mam pojęcia, gdzie kampi. O! Dzień dobry! Witam. Nie no, nie zbijaj mnie, spokojnie, kolego. Możemy o tym porozmawiać. Kolejny królik. To już chyba trzeci w tej grze. Siema, byczku, niestety mnie nie przebudujesz. Czy ja mogę edytować? Dziękuję bardzo. Chłop jakąś objazdówę robi, halo? Czy jakaś obwodnica wokół miasta? Hej. Nie no, stary, ja rozumiem, że się bijemy, ale jakby, no wiesz... Uspokójmy grę. Ja pierdzielę, jaki był gotowy ze strzałem, ty! Chill, my man, chill. <laughs> O. O. Ty, nie wiem w końcu, kto był agresorem w tym lobby, bo ktoś mi wybił całe lobby, ale wydaje mi się, że jakoś mega agresora nie widziałem. Chyba że to był tamten typ z tą pompą, co mnie tak zostawił na 11 HP. Typie, no błagam, wyjdź. Hej. <laughs> Dobra, no lecimy do kolejnej gierki, bo ta była taka, no jakoś mega ekscytująca z fragami nie była. Zrobić rekordzik fragów muszę, proszę. Dzień dobry, będę na kałaszku pierwszy. Cool, cool, cool. Czy ja muszę wyjaśnić oponenta? Hejcia. O! Jeden strzał. Jeden, znaczy dwa, no dobra. Jeden poszedł. Poprosiłem o jeden, to dostałem jeden, okej. Koleś sobie uciekł na jednym HP. Szkoda, że tu nie ma asyst, to nie? Tutaj definitywnie ten chłop pewnie sobie zaraz padnie, ma low HP. Przydałoby się, żebym dostał za niego asysta, ale nigdy nie dostanę. Dobry, panie Rick. Siema, miło mi. Miło było widzieć. Fantastycznie, mam już pompę. Powiem wam, że z wallhackowym granatnikiem tutaj to jest naprawdę całkiem spoko. Widzę chłopów przez milion ścian. Że tutaj się kolega zabudował. It's okay, hejcia. Hej. <laughs> Okej, no to była spoko wymiana shotgunami. I spoko, spoko, ja wygrałem, luzik, mamy meda, mamy dużą. Cool, cool, cool. Siema. O nie, on jeszcze nie wie, że ja tu jestem. Chociaż się w sumie tak zabudował, jakby troszeczkę wiedział. Chłop mi wychodzi gdzieś na górę. Hejcia, witam. <laughs> Koleś już miał domyśleć, że tu jestem. Nie no, stary, masz tak mało HP, że się po prostu dobiję sprayem. Dzięki, dzięki, wezmę sobie z ciebie wszystko. Słyszę tu jeszcze innych typów. Hej, dzień dobry, witam. <laughs> Nie, powiem wam, to był naprawdę dobry dojazd, kolego. Dziękuję ci bardzo, dziękuję, że dojechałeś. Naprawdę ci wyszło.
No i co robisz, kolega? No i gdzie uciekasz? Chłop mnie w ogóle rzucił tym wallhackowym tym, ja mu odrzuciłem. I koleś mnie nie dojeżdża, ty. Halo? <laughs> No witam, znowu zrobiliśmy to samo. O! <laughs> Wiemy o sobie, kolego, co? Zbyt byłem szybszy z pompą. Nie wiem, czemu chłop na mnie nie wychodzi z pompą, że nie ma pompy. Ty, on chyba nie ma pompy, o mój Boże. Naprawdę, koleś? SM tylko to? I dojeżdżasz mnie? Siema. <laughs> Ojejku, kolego, jak ja cię doceniam. Wychodzisz naprawdę od razu z taksówki. Nie musimy się przejmować jakimś strzelaniem do pojazdu. Dziękuję ci, naprawdę. No, że w sumie się teraz dziwię, bo nie uciekasz, kolega. Obiłem cię naprawdę prawie do zera. No teraz to już definitywnie do zera. Hej. <laughs> Nie wiem. Okej, spoko. Kolego, następnym razem możesz uciec do budynku. Wiesz, przynajmniej sprawiać pozory, jakbyś, nie wiem, chciał. Widzę cię, stary, w tym samochodzie. Widzę cię za tym samochodem. O mój Boże, ty, koleś się normalnie... Ja myślałem, że on zza samochodu strzela, on z miejsca tego, pasażera. Pani Auro, to są jakieś tajne taktyki, których nie rozumiem. Ale koleś jak się szybko ten zasłonił daszkiem. Widzę, że mamy tu jakiegoś ogara. Tym bardziej w takim razie zastanawia mnie ta taktyka na siedzenie na miejscu pasażera. Hej. <laughs> No kolego, mogłeś nie wychodzić. No mogłeś nie wychodzić. Ktoś tu wchodził do budynku. Widziałem, jak te schody się tworzyły. Ale nadal są. Dobry, witam. O Jezu, słyszę cię, kolego. Nawet skrzynka nieotwarta. Nie mam problemu, ja sobie dużą potę zawsze wezmę. Hejcia, czy ja mogę tak sobie tutaj skillowego... A ty... Okej. <laughs> Szukałem go w domku, a tu pół domu jest rozwalone, chłop na dachu chilluje. Hej. Chłop mnie z digla próbuje ubić, naprawdę? Co się dzieje o tych godzinach w tych meczach? Ziom, chilluj, chilluj, chilluj. <laughs> Nie chcę dostać bani. Koleś jest jakiś dziwny. Halo? Hej? No. Okej. Jezu, naciskałem lewy i przeładowywałem dalej pompę, mimo że miałem już nie 3 strzały. Epic Games? Oho. Słyszałem jakieś strzały. Ała, proszę mnie nie bić, kolego. No widzisz, strzelali do ciebie, a ty masz stworka na głowie. Jejku, nie lubię się bić z ludźmi ze stworkami, bo oni mają podwójne głowy, tak jak teraz. Kolego, przestań, dziękuję bardzo. Na szczęście koleś nie trafiał absolutnie niczym, przez co mogłem przeżyć te 4 chyba czy 5 strzałów z taktikala i nawet nie dostać obrażeń. Cześć kolego, dzień dobry, teraz po ciebie idę. Koleś schodzi ze swojej bazy. Kolego, już nie strzelasz ze snajperki? Mówiłem, że jest kurde za jakąś ścianką. Nawet nie musiałem lecieć. Siema, byku. Tak myślałem, że ta ścianka była jego, tak przez chwilę pomyślałem, że to jest to na lewo. Hej. <laughs> No unlucky, kolego, unlucky. Chłop, co teraz próbuje jakoś nadrobić. Czy on się zablokował? Nie, myślałem tak na sekundę. Że ma po prostu zwolniony umysł, to jest tak jasno. Otwórz. O! Okej, I see. Pa, normalnie chłopa. Chilluj bombę, ziomek. Chilluj bombę. Nie wychylaj jakoś mega się bardzo. Dobra, podmieniam ci, robię ci daszek. Nie zrobiłem ci daszka. Czemu się ten daszek nie zrobił? Ty, co jest? Halo? Spokojnie. Ty, no dosłownie miałem go nawet na tym, na pre-wybieraniu. Okej, spoko, Epic, nie ma problemu. Ja i tak wyjątkowo Epic jest przychylny, jeżeli chodzi o błędy.
Dobra. Bijesz się, ziomek, czy co? Zapraszam cię, zedytuję się na ciebie. No chodź. No uderz. On wie, <laughs> on wie. On wie, co ja chcę robić. Okej, dzięki, <laughs> trzymaj się. Okej, muszę iść, bo już strefa tutaj podchodzi, ale skarka jak najbardziej wezmę. Lecimy. Czy ja widzę na Lazy Lake, na które poleciałem, jakąś walkę? Hej kolego, nawet dwóch, ulala. Jeden dosyć wysoko, on nie widzi mnie? <laughs> Siema, <laughs> dobra, miałem nadzieję. Mogę do niego strzelać, ale chłop tak po prostu się kręcił z tą potą. Miałem wrażenie, że jakbym, nie wiem, nie patrzył w ogóle na mnie. Typie, no chodź tutaj, błagam cię. Dostaję spraya od boku. Doceń to i po prostu zawalcz ze mną, okej? Jezu, już mnie kolejny podjeżdża. Hej, dobra, ciebie wyjaśniłem. Zróbmy sobie boksa. Ziomek, czy ja muszę? Hej. <laughs> O, okej, dobra, nie no, spokojnie, nie ma problemu. Spoko, ja sobie wezmę małe poty. On mi teraz nie odpuści, a taki był, kurczę, to jest w ogóle stary John Wick, o mój Boże. Jaki UG-sowy gracz, to był chyba trzeci sezon, prawda? Pierwszego rozdziału, a już mamy który sezon? Szósty? Siódmy, szósty tego rozdziału? O, to jest, powiem wam, już dosyć, dosyć dużo czasu. Szmat czasu, jak to się mówi. Hej. <laughs> Kurczę, nie mam tak dużo HP, on ma mocną pompę. Tak bym go niby przycisnął, ale z drugiej strony troszeczkę bym przynajmniej zagrał safe. Okej, na spokojnie, na spokojnie. Hej. O. Kurczę, no wyjaśniłbym go, no mam tą pompę. Okej, dobra, jest po kewie. Teraz jak na mnie poleci. Let's go, okej, fantastycznie. No mogliśmy się zawsze tak wysprejować, na luzie, na luzie. Tym razem wygrałem, kolego. Jak to mówią, GG. Pozytywny gracz dzisiaj jest ze mnie, także spokojnie. <laughs> Siema! O mój Boże, ty! Widziałem, że coś się kończyło budować, a to jakiś random XX wodzu! Siema wodzu, dzień dobry. Jait! No i fajno, widzę, że ktoś wyleciał z tego, ze statku kosmicznego. Czy on mnie widział w ogóle? On tak wylądował na dachu statku, mimo że ten statek w ogóle nie jest w strefie. Jakoś tak dosyć randomowo. Czy... O, okej, no nie, typie, błagam cię. Oj, wysprejujecie, oj, wysprejujecie. Fantastycznie, spokojnie. O mój Boże, ty! Ja myślałem, że go nie zbiłem. <laughs> Tak trochę wysprejowałem, chciałem sobie przeładować. Stary, przegiąłeś teraz, siema. <laughs> Okej, on chyba też dostał z tego wybuchu, skoro tak był na strzała. Wątpię, żeby tak na strzała mnie dojeżdżał. Okej, cool, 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 ja nie narzekam. Dobra, weźmy sobie dużą potę, chyba do HP nic nie będę miał. No dobra, przeładujmy sobie wszystko, został mi jeden typ. No 15 fragów już może być, no może być, może być. Nawet mnie zwallhackował. Chciałem wiedzieć skąd. Halo? O tam, o mój Boże. Ty tam? Z ciężarówki normalnie chłop do mnie nawala. Witam. Dzień dobry, kolego. Chłop normalnie przy ciężarówie. O mój Boże, on się buildfightuje. O! Robimy dobudowę mostu. O mój Boże, on leci wysoko. To ja polecę jeszcze wyżej. Siema, siema. On idzie jeszcze wyżej, dobra. Robimy dobudówkę mostu. Kiedyś to widziałem na jakimś funny moment. I normalnie jakby ktoś kolapsował, wiecie, cały most do tylko tego. Halo? Dzień dobry. Witam.
Oj, no, kolego. Kolego! Czy ja mam cię przebudować? Siema. To czy mnie zmroziło, typie? Ty, chłop normalnie się przestał ruszać, co jest? Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, 15 fragów, wydaje mi się, że całkiem okej, jest okej. No co prawda rekordu nie było, ale gierki wydaje mi się, że całkiem ciekawe. Tak czy inaczej, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zapraszam na streamki, bo dobijamy do końca miesiąca rekord watch time'u na Twitchu, także zapraszam. A tymczasem dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, do następnego, elo!